Witajcie, kochani. Dziś chcę przypomnieć, że dwunastego października, czyli już za jedenaście dni, mamy warsztat jednorazowy, dwugodzinny. Jest to sobota, godzina dziesiąta do dwunastej, dwugodzinny. Dlaczego przypominam? Ponieważ teraz jest taki naprawdę niezwykły czas pewnego już końca, zakańczania tego starego świata. Ja wiem, że wielu tego w ogóle jeszcze nie rozumie, nie pojmuje, widzą tylko, że świat się zapada. Ten stary nasz, znany, wszystko upada, ulega rozpadowi, rozkładowi. Ale są ci, którzy rozumieją i do tych się zwracam. Jeżeli macie, kochani, nieuzdrowione dzieciństwo, zapraszam na warsztat. Uzdrowienie dzieciństwa nie polega na tym, żeby powiedzieć, ja już wszystko wybaczyłam, kocham ich, nie mam do nich pretensji. To nie jest uzdrowienie. To jest powierzchowność. Dlaczego? Dlatego, że rodzice nic nam nie uczynili. Prócz tego, co sami jako dusze zapotrzebowaliśmy do nauki. I właśnie problem jest w tym, że nie mamy zrozumienia pełnego tej nauki. Na warsztacie będziemy o tym szczegółowo mówić i zamykać każdy element tego dzieciństwa, ale nie na zasadzie odwrócenia się i wybaczenia, czy też pozostaniu, nie polega to na pozostaniu w, w złości, w nienawiści, nie będę na nich patrzyła, mam ich dosyć, nawet nie chcę o nich słyszeć. Są to bardzo powierzchowne sposoby zamykania dzieciństwa, które nie zostało zamknięte. Owszem, niektórzy myślą, że ten świat jest tylko światem widzialności, który mamy tutaj dookoła, i myślą sobie, że jak się odwrócą i nie będą patrzyli na rodziców, zostanie to już uzdrowione. Albo wspaniałomyślnie uznają, że wybaczyli im, zostanie to uzdrowione. Nie. Dlatego, że uzdrowienie nie dotyczy widzialności zewnętrzności. Tam jest tylko potwierdzenie A prawdziwe uzdrowienie musi się odbyć wewnątrz nas. Prawdziwe uzdrowienie to zrozumienie całego dzieciństwa, wszystkich lekcji. Ja nagrałam taki filmik, jak uzdrowić swoje dzieciństwo, ale tam nie ma wszystkiego. Tam jest tylko część podana. Chociaż i tak jest już dużo powiedziane tam, ale to jest jeszcze nie wszystko. Uzdrowienie dzieciństwa musi nastąpić w naszym wnętrzu. Uzdrowienie następuje na poziomie świadomości, czyli na polu mentalnym. Nie wystarczy wiedzieć, że było źle czy dobrze, bo musi nastąpić zmiana, czyli wprowadzenie innego paradygmatu na miejsce starego. Musi być zrozumienie, po co wybrałem tę rodzinę, jakie informacje powinienem z tego dzieciństwa wziąć i to nie dotyczy tylko postępowania jak rodzic, czyli rodzice byli źli, teraz ja będę dobry dla swoich dzieci, to jest też bardzo powierzchowne. To są dużo głębsze informacje, które są niezbędne do uzdrowienia, czyli wzniesienia naszego pola emocjonalnego i mentalnego. Jezus powiedział, nie można dosiadać jednocześnie dwóch koni, czyli starego świata i nowego świata. Nie można pić ze starego bukłaka nowego wina, czy jakoś tak. Chodzi o to, że nie można być uzdrowionym, jeśli w nas będzie dalej stary świat. A on jest w nas, bo nie przemieniliśmy zapisów, które są w nas. Bo nie uświadomiliśmy sobie wszystkich tematów, które powstały w dzieciństwie. Kiedy uzdrowimy sobie w sposób właściwy, czyli całościowe zrozumienie i wszystkie wnioski i transformacja, wówczas następuje pełne zrozumienie tematu dzieciństwo dziś, a to się przekłada na wszystkie nasze wewnętrzne dzieciństwa, nie tylko z pozycji dziecka, ale również nasze rodzicielstwa, czyli we wszystkich wcieleniach również następuje uzdrowienie tematu rodzicielstwo.
Bo jest to w pewnym sensie tożsame. Jest to bardzo duża praca, ale dwie godzinki nam zupełnie wystarczą na wyjaśnienie tego i kto jeszcze chce, kto jeszcze nie ma tego do końca zrozumianego, czyli ten temat nie został w pełni poznany, a jesteśmy duszą w drodze ewolucji, czyli nie może zostać nic za nami, co jest prawdą starego świata. Nie chodzi o uzdrowienie, chodzi o transformację, o przemianę, o wzniesienie. To takie osoby zapraszam dwunastego października w sobotę na godzinę dziesiątą na Skype'ie. Oczywiście y, osoby zainteresowane zawsze proszę najpierw o zgłoszenie się na maila. Ten mail będzie podany na dole pod filmikiem. Zawsze nie czekajmy do ostatniej chwili, bo czasami ktoś się odzywa dzień wcześniej. To jest troszeczkę za późno, za dużo bałaganu, szybko, szybko, później. Niepotrzebne jest to. Są czasami osoby, które nawet w dzień warsztatów się odzywają. No nie, trzeba to załatwiać wcześniej. Dlatego dzisiaj takie jeszcze jedno przypomnienie. Kochani, za chwileczkę nagrywam jeszcze jedną taką informację, więc na tą chwilę kończę tutaj i, i jeszcze kto chętny, zapraszam. I do następnego nagrania.